Witajcie, moi drodzy. Mamy tutaj przypadkowo znaleziony dom w UK. Tu najprawdopodobniej ktoś może mieszkać. Nie będziemy tu na razie zaglądać. Jest zdjęcie psa. Patrz to. Niezłe. Tam jakaś babka śpi. Idziemy. Dawaj. Babka jest w środku i śpi. Jaki pająk. Co? Gdzie on? Wejdziemy od drugiej strony przez okno. Tam normalnie w kempingu śpi jakaś kobieta. Poczekaj, po cichu, po cichu. Czekaj, ja tu spróbuję jeszcze zobaczyć, czy jest przejście. Tędy. Po cichu. Ona śpi. Słuchajcie, tutaj obok w kempingu śpi kobieta. Nie wiem, czy sama, ale jakaś starsza kobieta. Ewidentnie wybuchł tutaj pożar. Zobaczcie, instalacja przepalona. Powiem ci, że może...
O kurde, ładny domek. Wszystko troszkę popleśniałe. Troszkę, nawet bym powiedział, że dużo. Zobaczcie, jak tu coś jest. Wiecie co, może zobaczę później. Zegarek. Ale sprzęcik. Seba, przepiękne miejsce.
Co?
Przepiękne miejsce. Tak.
Właśnie, próbuję sobie zajrzeć.
Łazienka. Część rzeczy się stopiła. Pod wpływem ciepła, jakie tutaj było. Pożar dotarł do tego momentu. Tutaj część się spaliła jeszcze. A tutaj co? Tutaj nigdy nikogo nie było. 100%.
Też mi się
Domy.
fajny klimat.
Chyba na biżuterię. Tak. Puste. Tu jakieś skrzynki. Ciekawe co w skrzynkach. Kasety. Znaczy się płyty CD.
To jakieś książki. Całkiem fajna kolekcja.
Muszę sobie odpalić moją latarę.
To się robił koty, nie?
Tak, tak. Tutaj jest jeden kot.
Tak, gdzieś uklejło gdzieś.
Mi się wydaje, że tu ta chata spłonęła. Kobieta się nie ma gdzie podziać. I kupiła sobie kemping, tak.
I dlatego ma tą przyczepę, nie? Też mi się tak wydaje.
Spróbujemy ją później nagrać, jak będziemy wychodzić. A nie wiem, czy ona nie otwierała kempingu.
Właśnie nie wiem, słyszałem jakiś dźwięk, więc...
No właśnie. Wiesz co, może sama się boi, więc nie podejdzie.
Może... Jakieś instrukcje. Co to jest?
Little instruction.
A, sign in the shower.
Carry jumper.
Jakaś instrukcja. Podejrzewam, że to jest łazienka. A nie. A może? Nie, nie, na pewno nie.
Ale śmierdzi spalenizną.
No.
Tu chyba nikt nie otwierał okna od bardzo, bardzo dawna.
Ej, bez kitu, patrz, Tą tablicę korkową?
No.
Córka mojego brata miała taką samą kiedyś, identyczną.
Ty, ale to tamta kobieta, która jest w środku, jest biała. A tutaj zdjęcia są jakieś tajlandki?
Ciężko powiedzieć, nie?
Azjatka jakaś na pewno.
Jakaś Azjatka właśnie. No to mamy piecyk jaki ładny. W ogóle zachowany ładnie, nie?
Tak. No. Ale patrz, czy czujesz ten smród?
Myślę, że jeszcze działa, nie? Czuję, oczywiście, że czuję. Nie da się go nie czuję.
Dokumenty.
Ale mega miejscowa, powiem ci szczerze. Zobacz tu, panie. Pozwoliłem sobie otworzyć te drzwi, no wchodzimy jeszcze.
O kurde, sypialnia. Patrz, wszystkie ciuchy, wszystko jest.
Niezłe, nie? To w ogóle tak przypadkiem przy drodze, co?
Tak, całkowicie przypadkowy domek.
Nie spodziewałem się.
Wyobraźcie sobie, że tutaj nikogo wcześniej przed nami nie było.
No jesteśmy tu pierwsi zdecydowanie.
Jest kompletne wyposażenie.
Jeszcze lodówki stare te, nie?
Patrz, kamienie, co to jest? Puzzle. Aha.
Jakaś taka kolekcja, a to 500, bo takie trochę mniejsze, nie?
No.
Przecież tam 1000 leży.
To jakieś dokumenty. To nie będziemy... O, i zdjęcia rodzinne. Zobacz. Angielska rodzina, ale patrz, jest ta Tajlandka.
Ale tu jest właśnie, no jakaś Azjatka. Może wżeniła się po prostu, wiesz, w rodzinę, nie?
Tak, możliwe.
Tylko że nie ma przy niej żadnego faceta, więc ciężko stwierdzić, który mógłby być jej partnerem, nie?
Tu ktoś nurkował. Album. Album ze zdjęciami. Być może jakieś regiony angielskie.
No prawdopodobnie gdzieś tutaj w okolicy były robione.
Mhm.
No zobacz, nawet masz charakterystyczne widoki, nie?
No widać, no. Tak. Okej.
Niezłe.
Powiem wam, że miejsce rewelacji.
A to co to jest? Coś elektronicznego, nie?
DVD chyba.
Jakieś coś. Może będzie z tego znaczenia, to nie będę musiał tego obracać. Ty, to jest chyba wideo zwykłe po prostu.
Wideo.
No? Tak, wideo na VHS-y.
Tak, tak, wideo.
Ostro. Na VHS, nie? To już jest stary.
Ty, biżuteria.
Ostro.
Patrz, jakieś korale.
Niezłe, no. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem, powiem ci na Urbexa.
Dokładnie.
No nie trafiłem, no.
Tu jakaś stara księga. Sprawdzimy, co jest w środku. Też album ze zdjęciami, tylko takiej własnej roboty. I o wiele starszy.
Wow.
To jest dopiero klasyk, co?
Teraz mnie zastanawia.
Jeszcze większość czarno-białych zdjęć.
Wiesz co, cały czas mnie zastanawia, czy ta kobieta, ona tu mieszkała.
Też mi się tak wydaje, wiesz? Naprawdę mam bardzo silne poczucie tego.
O, ale piękne. Czekaj, czy jest jakaś... Są daty, 1938 rok. Są daty, 1938 rok.
Przed wojną jeszcze.
Ja, 35, 30, 25. Serio?
Dopiero się kończy.
A te na końcu?
No.
House jakiś tam.
A jest data? Nie ma, nie?
Właśnie tutaj są takie poklejone te zdjęcia. Są, 55, czyli idziemy coraz dalej.
Już jesteśmy już około 20 lat początku, nie?
Tak. Ale piękna księga. Kawał historii.
Nieźle.
Tutaj też coś.
Patrzę, czy tu nie ma jeszcze jakichś ciekawych gadżetów tego typu. A pod tym nosidełkiem na kota tam są dalej jakieś segregatory stare.
Torebka damska. No są. Czekaj, tu coś jest.
Jest, nie?
Tu coś jest fajnego chyba. Patrz, noże. Może posrebrzane nawet.
Ciekawe, czy są coś warte, nie?
Na pewno.
Tak na marginesie. Tylko, żebym chciał to wziąć, tylko tak z ciekawości czystej.
Patrz, co tu będzie.
O!
Wygląda na zegarek.
Pusto.
Ale puste jest.
Szkoda.
Ale widzisz, jest trochę rzeczy takich prywatnych.
Jest. No nie mogę powiedzieć, że nie.
No.
A to jeszcze nie wszystko, nie? Jest jeszcze przynajmniej jedno pomieszczenie do zobaczenia.
Tak. I zaraz je oczywiście sprawdzimy.
Oczywiście, że tak. Dobra. Wow, sypialnia.
Nie mów, że tu ktoś śpi jeszcze, nie?
Nie, nie.
A tutaj są te okna rozbite, które widzieliśmy z zewnątrz. Które właśnie skupiły uwagę na tym, żeby tutaj się zatrzymać.
Bo tak.
O, patrzcie.
Widzicie, właśnie tą drogą my właśnie jechaliśmy sobie w tamtą stronę.
Przy głównej drodze.
Do naszego innego celu.
Patrz, ale zobacz, ile śladów.
Który mieliśmy zrobić.
Było tutaj więcej rzeczy.
Mhm. Ktoś coś tam wziął.
Po prostu poznikały. Czyli już wiemy, gdzie zniknęły zawartości tych pudełek. O, tutaj patrz. Patrz, tutaj też jakieś skarby.
Wow, monety. Ale chyba tylko brytyjska, nie?
Brytyjska. Aha.
Szkoda.
Jakieś skarby.
Wow, monety. Ale chyba tylko brytyjska, nie?
Brytyjska. Aha.
Szkoda. Jest coś w szafie nawet, wiesz?
Tu po pożarze chyba już nikt nie przyszedł, nikt nie wrócił.
Raczej nie. Tak wygląda, jak to porzucone z dnia na dzień, nie?
Tak. Skarpetki, wszystko. Tu jakaś ta... Co to może być? Weź tu naciśnij to.
Ciekawe, czy to... Nie chce się wcisnąć. Albo wiesz co? W dół może.
No w bok, w bok, daj w bok.
Albo w bok.
O, dobra. O kurde.
Wow. Wow.
Stary, co to za monety?
50 pensów, ale stare 50 pensów.
Stare pensy. Patrzcie to, biżuteria. Tu najprawdopodobniej złoto.
Możliwe, bardzo ładnie się błyszczy, nie?
Tak.
Wow.
I to chyba nie jest wszystko, mi się wydaje.
No nie jest.
Wow, ty zobacz tą broszkę.
Nie mam pytań.
Stary, gdzie myśmy trafili? To jest srebro chyba. Kluczyki jakieś. Bransoletki.
Mnie ciekawi ten, o to jest jakiś kamień, zobacz.
Mhm. Tu jakiś bardzo stary, patrz jeszcze z jakimiś...
Jest jakaś dedykacja czy coś, jakiś grawerunek, nie?
Tak. O kurde, stary. Ale piękność.
No powiem ci, że
Czyli jednak nie było tu szabrowników. Przecież co, nie wzięliby tego?
no nie było. Wzięliby to na 100%. Podejrzewam, że nikt by nawet nie zaglądał do środka, tylko całą szkatułkę wziął.
Patrz, a tu jest ząb czyjś. Ostro.
No to to jest już w ogóle mega, nie?
Mega. Na klucze. Tego się chyba nie da otworzyć. Dobra, to jest razem z tym. Nie, nie, bo ona wisi na tej szufladzie.
No, okej, dobra.
Tutaj ciuchy. Patrz, a tu było więcej rzeczy. Tu też już ktoś przekopał chyba.
Też ciuchy.
To powinno być chyba tutaj, no.
Też czy jakieś kolczyki, nie? Zobacz, to jest na pewno kolczyk.
Tak. Tu też. Wszystko kolczyki.
O, tutaj też są ciuchy. Ewentualnie nie ma nic pod.
Wow, ale znalezisko, moi drodzy.
Tutaj też są ciuchy.
W takiej chatce.
Co nie? Zobacz, jakie ładne łóżko było.
Malutka, niepozorna.
To jest naprawdę solidne drewno, patrz.
Tak. Piękne drewniane łóżko. Jestem mega zadowolony z tego miejsca. I cieszę się, że tu się zatrzymaliśmy w ogóle.
Mhm. W ogóle, że to zauważyłeś w ogóle, bo ja nie zwróciłem uwagi.
Bo mogliśmy odjechać po prostu. No.
No wiesz, ja zajęty kierowaniem byłem, nie?
A ty jesteś, wiesz, no kierowca to mogłeś nie widzieć. Tutaj co tu mamy? Walkman.
O!
Walkman Philipsa.
Miałem kiedyś taką zabawkę.
Mhm. To chyba każdy z nas.
Niedokładnie Philipsa, ale tak, tego typu. No chyba każdy z nas miał, nie?
Słuchajcie, to co znalazłem dzisiaj, to rozwala system całego urbexu. Zobaczcie to.
Nie wiem, z którego roku są tutaj monety, ale są. Zobaczcie. Tutaj jest ich jeszcze więcej. Tu mamy banknoty. Nie wiadomo z którego roku. Zobaczcie. Czy 10 dolarów? Nie wiem dokładnie. Zdjęcie jakiejś kobiety. W środku monety. Tutaj coś mamy, patrzcie to. O Boże. Zobaczcie tą monetę. Jest ich tutaj więcej. Takich mega starych. Prócz tego cały worek innych monet. I tutaj różne gadżety. Wszystko jest. Wszędzie są sygnatury.
Któregoś razu.
Aha.
Czy tak na spokojnie nagramy coś, nie? Dzisiaj tak jestem, wiesz, półprzygotowany, nie?
Dobra.
Bardziej to pod ciebie dzisiaj dzień.
Żeby było dostępne.
Będzie, coś wymyślimy. Jak nie jednego razu, to drugiego. Na szczęście tak blisko od domu, nie?
Dobra, to chyba wszystko. Dobra, moi drodzy. Ja powoli kończę eksplorację. Zakończę je tym pięknym akcentem w niesamowitej sypialni, w której znaleźliśmy bardzo dużo biżuterii. Dobra, trzymajcie się, na razie i do zobaczenia na kolejnej wyprawie.